Samochody, samochody, to bardzo ważne jest patrzeć na rejestrację, tak? Może tam coś będzie ciekawszego. <gasps> Polska! <gasps> Polska! Polska! Flaga Polski! Jest! Husaria! Woo! Hej, witajcie, jestem TeKo i dziś będę waszym przewodnikiem. Zapraszam was na wycieczkę po Circuit Royal, mapie położonej na Monte Carlo w Monako. Zwiedzimy sobie całą lokację, przyjrzymy się budowie mapy i temu, jak wygląda gameplay na niej. Ale co najważniejsze, to będzie poszukiwanie ciekawostek. Zajmiemy się odkrywaniem każdych zakamarków oraz odkrywaniem smaczków fabularnych, easter eggów i tym podobne. Zatem usiądźcie sobie wygodnie, zasubskrybujcie kanał i zapraszam na wycieczkę. Dobrze, to jesteśmy na samym początku mapy, czyli pierwszy spawn room atakujących. Tutaj rozpoczyna się pchanie payloadu, no tuż za wyjściem. I tutaj na sam początek widzimy kasyno. I właściwie jestem na 100% pewien, że to jest te kasyno, które było obecne w komiksie Maskarada, tam gdzie jest Trupia Wdowa i Doomfist. Widzimy też po raz pierwszy w tym komiksie Maksymiliana. No i mówię, jestem właściwie pewien, że to jest te miejsce. No to tak, tutaj mamy stoły do gry w kości. Ktoś sobie tutaj pyszne drineczki z limonką popija. Tutaj mamy barek, o, też więcej drinków, ale też grzeje się pyszne mięsko, o, dla omników. <laughs> A i jeszcze sushi mamy, o, i jakieś arbuziki. Rozglądamy się dalej. Tutaj są stoły do gry w karty. I już wam pokazuję pierwszego easter egga, czyli karty te mają rewersy z logiem Hearthstone'a. O, tutaj też oczywiście alkohol idzie w ruch. Jaki jeszcze easter egg tutaj znalazłem? O, znaczek Hordy i Alliance. Podejrzewam, że tutaj chodzi o toaletę i tak jak zawsze są znaczki kobiety i mężczyźni, to tutaj jest Horda i Alliance, prawda? No i pianinko. O, czyli wychodzimy z budynku. O, i proszę bardzo, tutaj jest payload. O, wyścigówka. O, tak wygląda sobie. Może też będziemy się rozglądać za wszystkim naokoło. Reklamy, oczywiście alkoholu, szampan, rocznik 2019. Ach, co za był to rok. Jeszcze nie było pandemii. <laughs> O, jakieś ekskluzywne ubrania. I mamy tutaj samochody. O, samochody, samochody. To bardzo ważne jest patrzeć na rejestrację. Tak, może tam coś będzie ciekawszego. <gasps> Polska! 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 Flaga Polski! Jest! Husaria! Woo! <laughs> A tutaj mamy... Czekaj. Moment. Moment. Ty! Bo to jest flaga Monako generalnie. Prawda? Tu mamy flagę Monako, tu mamy flagę Monako. Tu mamy flagę Nie, ja już wiem, o co chodzi. Chyba ktoś się jebnął. I to jest o 180 stopni obrócone. To jest ta rejestracja, tylko że do góry nogami chyba. No to jest dalej flaga Monako. O, już Polaki tutaj się ucieszyły. Polski bohater w Overwatch. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Wchodzimy do pierwszego budynku. O. Co to jest? Coś ciekawego? Skrzynki na listy? Obrazy? Nie, po prostu jakieś mieszkania chyba. A, no i wiadomo, ja na tych filmikach będę się skupiał przede wszystkim na wizualnej stronie tych map. Patrzył sobie na jakieś różnego rodzaju ciekawostki, jak wyglądają wnętrza, ale tak czy siak poświęcę troszkę czasu na budowę jakby albo analizowanie od strony gameplayu, jak wygląda droga, po której podąża payload, gdzie obrona się stawia i tak dalej, gdzie broni. No i tutaj, jak widzicie, mamy główną drogę, o, ale zawsze te główne drogi, one są otoczone wszelkiego rodzaju budynkami, o, schody jakieś, przejścia i tak dalej, flanki, przejścia na high groundy. I właśnie tak sobie myślę, że będziemy się przede wszystkim skupiać na tych bocznych przejściach. Tutaj jeszcze się zatrzymam przy jakby aspekcie gameplayowym. Tutaj mamy pierwszy taki high ground, o, i sądzę, że obrona, jej zadaniem będzie właśnie utrzymywanie tego miejsca. To jest takie główne miejsce do zatrzymywania payloadu, czyli wiadomo, tutaj powiedzmy atakującym odda się trochę tego gruntu, niech oni sobie przepchną ten payload. Dużo ważniejsze jest właśnie utrzymanie tutaj silnej obrony. Wyobraźcie sobie na drodze 66, że obrona stoi na dachu stacji benzynowej i po prostu tą pierwszą prostą daje się przepchnąć ten payload, prawda? Prawdziwa gra się zaczyna dopiero właśnie, kiedy ten payload zaczyna zakręcać. O, prawda? No dobrze, ale na razie to tyle. Oczywiście jeszcze się nieraz zatrzymamy może przy analizowaniu budowy mapy, ale teraz wróćmy do elementów otoczenia. Mamy tutaj bardzo bogaty samochód, fajny, o, leci z niego muzyczka, wsłuchajmy się. <laughs> Autopilot, self-driving. No i spoko. Co my tutaj mamy? Kolejna jakaś rezydencja. Czy tu byliśmy? Nie, byliśmy w budynku obok, który wygląda podobnie w środku. No dobrze, to jedziemy dalej. Tu mamy wejście na ten high groundzik dla atakujących. A tu mamy wejście na high groundzik dla broniących. No dobrze. Co my tutaj mamy? Reklama jakaś, zegarki dla omników. A po prostu omnik jest na tej reklamie. O, tutaj, co to jest? To jest drugi spawn room atakujących, tak? Tak. Rzecz w tym, że jeśli payload, o, tutaj jest pierwszy spawn room, rzecz w tym, że jeśli payload zostanie dopchany do pierwszego checkpointu, to atakujący odblokowują drugi respawn i on wygląda w środku o tak. Czyli po prostu jakieś lobby hotelowe, wiadomo, stół bilardowy, no i rzecz jasna, alkohol. Nie może go zabraknąć. Okej, to wychodzimy z tego payload, z tego spawn roomu. O, statua jakaś. A! No i rzecz jasna, widoczki. Pooglądajmy sobie widoczki. To też zawsze było dla mnie dosyć ciekawe. Wyścigówki się ścigają. Tak jest. No dobrze, wchodzimy do środka. Sklep z ciuchami, bardzo drogimi. O, znowu jakaś muzyczka, wsłuchajmy się. No dobrze, jedziemy dalej. Tutaj znowu wejście do mieszkań jakiś. O, dobra, tutaj ciuszki, biżuterię, jeszcze droższe ciuszki, na jakieś gale, czerwone dywany i tym podobne. Tutaj co mamy? Ale chillerka. Torebki, torebunie. No dobra, tutaj też chciałbym się zatrzymać przy tym miejscu. O, bardzo mi się podoba design i No, Blizzard się tutaj odważył na stworzenie takiej niestandardowej budowy mapy. Pierwszy raz jest coś takiego, że payload robi takiego zawijasa i rzeczywiście jest bardzo duża różnica w poziomie. Że rzeczywiście ten payload zmienia swoją wysokość. I tutaj jest dosyć niebezpieczne miejsce, to mogło być trochę przesadzone, że tutaj jak payload jest pchany, to cały czas ta obrona z góry spogląda na atakujących. To może być ciężkie, ale wiadomo, jest wiele różnych sposobów, żeby zaskoczyć tych broniących. Tu jest taka flanka, powiedzmy, żeby zajść ich tak mniej więcej na półpiętrze, ale może też jeszcze wyżej wejść. No i też są te schodki tutaj. O, ale broniący również mogą tutaj zaskoczyć atakujących. O, jeśli już tutaj troszeczkę dalej ten payload doprowadzą, ale niemniej jednak no, unikatowe miejsce w skali Overwatcha. Naprawdę, jestem ciekaw, nie mogę się doczekać, żeby sobie tutaj pograć w tym miejscu. No i wiadomo, tutaj jakieś flaneczki i tym podobne. O, co tutaj jest? Formula Lux. Ach, też nie spojrzałem jeszcze na nazwę tego payloadu, bo to jest konkretna wyścigówka. I tutaj jest lista zawodników i pchamy my, payload, który pchamy, to jest chyba Turbotron lub Akceleratron. <laughs> Tutaj mamy właśnie, o, zbliżamy się już powoli właśnie do końca tej części miastowej. Zaraz wjedziemy sobie do hotelu. I tutaj mamy właśnie zawodników tych zawodów, nazwiska, skąd pochodzą. Czyli mamy Nieto z Hiszpanii, Lee jest z Korei Południowej, tutaj Nowa Zelandia, Hunter, no Kwae jest z Ghany, Turbotron z Brazylii, tutaj mamy Portugalię, no i Numbani, prawda? I teraz tak, tutaj jak widzicie są spawn roomy. I ten spawn room to jest pierwszy spawn room broniących, czyli jak payload jeszcze nie dotarł do żadnego checkpointu. I mamy tutaj właśnie warsztat. Naprawiany jest Turbotron. O, Turbotron. O, jakieś tutaj są ciekawostki. O, tutaj coś jest zapisane. Nie, nic niestety nie widać. Czy tutaj coś może być interesującego? Za bardzo nie widzę. Nie wiem, co to jest ta machina. Tu oczywiście jest początek. Widzicie? O, start wyścigów. Więc to jest takie właśnie pit stop.
Tu nam, moi drodzy, mamy pit stop. Natomiast jeśli drużyna atakująca dopcha payload do tego miejsca, do drugiego checkpointu, to im się odblokowuje kolejny spawn room. Trzeci. I to jest właśnie tutaj. Tutaj, o. I właściwie to jest to samo, co tam było, tam gdzie Turbotron się znajdował, czyli też taki warsztat. I tutaj jest inny zawodnik, Amari, podobne do nazwiska Any i Fary. To są Amari. Nie wiem, czy to umyślnie. Czyli wchodzimy do hotelu. Hotel Arche. Wow. Bardzo mi się podoba. O, to też jest niezłe. Taki filar, gdzie spływa po nim woda. Chciałbym w prawdziwym życiu tak dotknąć takiego czegoś. O, i to pokryte takimi liściami. Ładnie, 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 ładnie. Czyli co? Wjeżdżamy do środka i proszę bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ta wykładzina. Chodzi o to, że ja już się tak czuję, jak zamykam oczy i tak czuję, jak ona w jakim ona może tak, wiecie, w dotyku być. Taka, powiedzmy, pulchna wykładzina, taka, no nie wiem. <laughs> A, recepcja. O, omnik, oczywiście. Tutaj jakaś flaneczka. O, payload zakręca. Tu jest koniec, ale zanim do niego dotrzemy, to kolejne takie zwariowane miejsce, bowiem po prawej stronie teraz jest cała jakby, cały obszar na zewnątrz. I jest on dosyć rozległy i powiem szczerze, że naprawdę bardzo, że tak powiem, potężny dla flankerów. Możemy się dostać do niego idąc górą, tutaj, o, prawda? Lub możemy się do niego dostać idąc dołem. O. I teraz tutaj zakręcając w lewo, mamy tutaj, no właściwie prawie ten cały trzeci segment mapy jest otoczony właśnie tym pobocznym obszarem na zewnątrz, co pozwala nam, flankerom, naprawdę, kurde, tą obronę zaskoczyć. Cały czas ta obrona będzie musiała mieć świadomość, że z prawej strony z zewnątrz może ktoś nadejść. Bo wiadomo, tutaj właśnie można zestrzelić z góry kogoś, chociaż obrona też może na początku mieć tutaj fajne miejsce.
O, natomiast jeśli obrona będzie tutaj na dole bronić tego narożnika, będzie starała się zatrzymać payload, no to kurczę, to okno jest naprawdę bardzo, bardzo silne. O jeny, aż się boję, aż się boję. No i jeszcze, jeszcze lepsze przejście, jeszcze dalej. Powiedzmy, kiedy ten payload rzeczywiście już dociera do końca i obrona stoi na tym payloadzie, to mamy tutaj coś. Zobaczcie, jeszcze nie ma czegoś takiego w Overwatchu, chyba, gdzie cały ostatni punkt, całe ostatnie miejsce jest otoczone ze wszystkich, z prawie wszystkich stron payloadem. Z trzech stron jest, co ja gadam? Z trzech stron jest otoczony high groundem. No po prostu, kurczę, to będzie tak bardzo ważne, żeby jednak cały czas no tą przestrzeń ponad trzymać. Bowiem kiedy obrona będzie tylko na dole stać i zatrzymywać payload, który już ma ostatnią prostą, no to naprawdę, naprawdę niechronienie high groundu może być opłakane w skutkach. Cały czas ktoś tam będzie musiał jednak być, bo taka tutaj smuga, powiedzmy, lewą, prawą stroną sobie przejdzie Soldier, no wiele, wielu różnych bohaterów. Oho, no i dobra, teraz się skupmy na może wizualnej stronie. Oczywiście nie mogło zabraknąć alkoholu. <laughs> Ale tutaj też taka ciekawostka, mamy Don Rumbotico, czyli to jest ten alkohol z destylarni z Hawany. Pamiętam, jak Baptist był zapowiadany i ta mapa. To było właśnie jakaś historia tej destylarni była przedstawiona, Don Rumbotico. <laughs> I proszę bardzo, teraz chyba na większej ilości map jest ten rum. No i mamy basen, o, chillaucik, alkohol oczywiście, fajne widoczki, no i basen, bardzo głęboki, jak sami widzicie. Kaczuszka. To jest chyba ta kaczuszka, którą złomiarz ma na plecach w tej plażowej skórce. Tak mi się wydaje. Może lekko zmodyfikowana. Prawda? No. Wróćmy na główną drogę payloadu. O. To jest, moi drodzy, pierwszy spawn room, co ja gadam, drugi spawn room broniących, czyli gdy payload dotarł do pierwszego checkpointu. Nadążacie, co nie? O, i co to jest? Aha, tutaj jest jakaś sala konferencyjna. Bardzo cichutko. Tym razem. Tutaj mamy taką prezentację. Pewnie właśnie konferencja się odbywała o kobiecie, która raz jeszcze przemyślała, jak powinna wyglądać Formuła 1 po tym, jak zakończył się kryzys omniczny, prawda? No i gość specjalny Zelie Lux 6, nie wiem, pewnie omnik jakiś, prawda? No dobrze, okej. O, no i mamy ostatnią prostą, ale zanim tutaj zobaczymy sobie, jak ona wygląda, to mamy różową różę. The Pink Rose.
Ale kurde, te muzyczki są super. Wszystko takie ekskluzywne, kurde, cała ta mapa dla bogaczy. Dla bogatych fagasów. O, Żyrandol. Też bardzo ładny. No. Czyli co nam zostało jeszcze? Aha, spawn room broniących. Ostatni spawn room. Statua, ona też już chyba na tej mapie była, tylko że w wersji kamiennej tutaj jest taka pozłacana. Czyli mamy ostatni spawn room. Do zobaczenia. Wow. Ultimate ekskluzywne miejsce. Oczywiście muzyczka. O, ale chillera, kurczę. To mi się bardzo podoba. Ta woda spływająca po ścianach i jeszcze jak się odbija na podłodze. Rzeczywiście ma się wrażenie, jakby było się pod wodą. No i te siedzenia widzę, to już rzeczywiście chyba są najdroższe. To już to miejsce to chyba jest takie najbardziej ekskluzyw na całej mapie. Wiecie, wyobrażam sobie, jak to wygląda, gdyby to naprawdę istniało takie miejsce. <laughs> Le Calypso. Co my tutaj mamy? Alkohole, rzeczywiście, no. <laughs> Masakra, masakra. Cały ten świat Overwatcha się alkoholizuje. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra, opa, opa. I co? I co? I co? I co? I chyba mamy wszystko. Prawda?
I dotarliśmy do końca. Jak się wam spodobała wycieczka? Co wam najbardziej zapadło w pamięci? No ale co? Nasza podróż dopiero się zaczyna. Wasz przewodnik ma już dla was kolejną atrakcję i w następnym odcinku polecimy do Nowego Jorku. To do zobaczenia.